Witam serdecznie Państwa dzisiaj z rana, trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego, godzina jedenasta trzydzieści trzy, no ładnie z rana. Ja dzisiaj od piątej już pracuję, działam, więc, więc tak to wygląda. A spojrzałem na forum i zobaczyłem, że jeden z naszych inwestorów, kolegów, którzy też inwestują w akcje różnego rodzaju, yy, dał cynk, że zbliża się yy, miejsce, w którym jest możliwe zagranie według taktyki Bogusia, nie wiem którego Bogusia, może mnie, mojego, może mnie, może jakiś inny Boguś, ale niech będzie, że to o Bogusia mnie chodzi. A więc kto z Państwa jakby chciał, to pisze do mnie e-mail, list, ludzie listy piszą, proszę bardzo, z jakimiś propozycjami zagrań, a może z jakimś współpracy. Kolejna sprawa, tutaj daję taką parafkę prawną, że nie jestem ani radcą, ani doradcą, ani analitykiem giełdowym, a więc rób ta co chce ta, odpowiedzialności szukajcie nie, nie wiem gdzie, chyba w swojej głowie. No i subskrypcja mile widziana. Bardzo bym prosił, żeby subskrybować ten kanał, bo przecież tutaj cały czas mówimy o inwestowaniu, o rozgrywaniu, no i przede wszystkim uczymy się, uczymy się wszyscy wspólnie razem, jak co grać, bo widzę, że niektórzy ludzie dostali jakiegoś takiego focha. Chyba większość tych ludzi może uczyła się <laughs> i płaciła za wiedzę, a dzisiaj okazuje się, że ta wiedza jest tutaj u Bogusia za darmo, więc zapraszam serdecznie. Dzisiaj będzie wróżba z kuli, a więc witam Was wróżbita Boguś, więc zapraszam do oglądania tego kanału, a po drugie, jeżeli ktoś by chciał mnie wesprzeć, jest Patronite, Supi, tam można sobie mi wpłacić dziesięć czy dwadzieścia czy więcej złotych, bo, bo byłoby mi bardzo miło. <laughs> Tyle, nie? No i tutaj będzie link, taki będzie link widnia pod filmem, tam jest w opisie filmu, możecie kliknąć i wszystko jest jak należy, a jak nie, tutaj macie Q R kod, może sobie tutaj strzelić w niego i ci wyskoczy moje supi. To tyle, no to to lecimy, lecimy do analizy któregoś tam wykresu. No dobrze, jesteśmy na, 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 już na platformie TradingView. No cały czas reklamuję TradingView. Jakby była taka fajna platforma na X T B, to bym chętnie na X T B reklamował. No ale X T B ma chujową tą platformę. O, miałem nie bluźnić, przepraszam najmocniej. Pip, pip. <laughs> Jest kiepska platforma, więc no co zrobić? Nic nie zrobić. Dobra, więc lecimy tutaj z wykresami, coś będziemy działać, coś będziemy robić. A więc spójrzmy najpierw na taki wykres może tego, tego rozmiaru, po tego ka, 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 kalibru i zauważmy, że tutaj był poziom sto trzynaście osiągnięty. Mm, dalsze tutaj wyniki nam nie pokazały jakichś lepszych wyników, bo, bo powinny nam już tutaj rozpocząć jakieś yy, rajd Świętego Mikołaja, a więc tutaj dotąd, jeżeli byłby zakres rozegrania, tu słynne moje, moje tutaj rozegranie i tutaj nie było tego sto dwadzieścia siedem, nie było. Nie było też, szanowni Państwo, sto sześćdziesiąt jeden, bo to powinno powoli, powoli wskoczyć. No a jak nie wskakuje, no to coś się tam po prostu nam psuje. A no więc jeżeli coś się psuje, no to potrzebuje korekty, a więc musi troszeczkę siły nabrać. Musi pójść zjeść ktoś śniadanko, więc tutaj trzeba jeść dobry posiłek.
No i ten dobry posiłek był zjedzony i były <laughs> próby kolejne, żeby dobić do tego miejsca, tak? Więc zobaczcie, czy tu, yy, tu nie, to nie to, bo to nie miało być to. Kolejna próba to była ta, właśnie, zobaczcie. Yy, Był, był, był kolejny, był, były stworki narysowane z zakresu tego mojego wykresu. Zobaczcie, to był taki stworek. Do tego miejsca jakiś kolorek już zrobimy inny, może żółty. Yy, jakąś tam ob-, obwolutą taką. I teraz zobaczcie, no było i wybicie, co, co się stało? No znów brakło, no, no znów brakło nam, żeby móc zaliczyć ten sto sześćdziesiąt jeden FIBA, tak? I znów te sto sześćdziesiąt mm, no nie zostały nam ogarnięte, a, ani też nie został zaliczony nasz poziom sto dwadzieścia siedem tutaj, czyli ten poziom nie został nam zaliczony, tak? Wcześniej, tak? No i tutaj teraz gdy spojrzymy, gdy spojrzymy, wszystko gra. No, tak więc tak ten nasz wykres tutaj wygląda. Zobaczcie, że te sto dwadzieścia siedem FIBA yy, tu było zaliczone. Nie, nie było zaliczone, dotąd tylko doszło, nie brakło. I dopiero teraz za ty, tym razem o, o wykres zaliczył nam. Hmm, czy zaliczył nam? Sprawdźmy jeszcze raz. <laughs> Jeszcze brakuje do stu dwudziestu siedmiu. Jeszcze nam nie zaliczył tych stu dwudziestu siedmiu. I prawdopodobnie jakaś tutaj korekta może być, albo mamy dalszy po prostu wzrost, bo musi być tu zaliczyć i prawdopodobnie może być to zaliczenie. Ale no jeżeli mówimy już o, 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 o tym wszystkim wykresach dalszym, no to spójrzmy na dalsze tutaj parametry rozegrania, parametry rozegrania tego wykresu, tak? Bo ten wykres, jeżeli spojrzymy w dół, no to on został nam pięknie tutaj, hmm, no pięknie tutaj poszedł, no aż, aż za bardzo pięknie poszedł, tak? Do dołu, więc tutaj wszystkie poziomy są zaliczone. No i robimy naszą po prostu taktykę, więc taktyka nasza wychodzi znów, no wychodzi jak wychodzi, a więc mamy tutaj strefę, no to nie to, już mi się tutaj zaczyna. Mamy strefę tutaj podażową, to jest ta strefa, to jest strefa podażowa, zobaczcie, to jest ta i strefa podażowa to jest tutaj ta, to jest taka happy, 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 tak? No i jeszcze sprawdzę z ciekawości tą strefę, to my sprawdzaliśmy, jak wyglądała, to tą sprawdzaliśmy, a jak wyglądała strefa ta. Mhm. No ta strefa jest tutaj osiągnięta, więc było, było dobrze, więc jak wygląda ta strefa, no. <laughs> Ta strefa dotąd, dotąd i popytowa to była w tym miejscu, podażowa i następnie było tutaj w tym miejscu. No, no więc dobrze, dobrze, to, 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 to było osiągnięte. Dobrze, to było osiągnięte. I teraz o, do czego zmierzam, bo chciałem coś pokazać Państwu. No a więc yy, teraz robimy yy, coś nowego. Coś nowego będzie rysowane na, na tym punkcie od tego miejsca do tego, bo jest nowy wykres. I ten nowy wykres, nowy wykres wychodzi nam tak. Patrz. Yy, to jest setka jest w tym miejscu, to jest setka jest w tym miejscu. Wykres poszedł tak, poszedł tak, tak. Zakładamy, że to jest jakiś tam zakres, może inny kolor, zobaczymy taki, tak. Mhm. I teraz zakładamy zejście w dół, zejście w górę. O, gdzieś w tym miejscu. Tu mamy te właśnie strefy sto dwadzieścia siedem, to jest ta. I tu strefa sto, i tu strefa sto sześćdziesiąt jeden Fiba. I, i do czego zmierzam, szanowni Państwo? Mm, bo tu y, chciałem Państwu pokazać coś, co, mm, co jest dosyć ciekawe. Pokażę zaraz Wam. Tak, na podstawie mm, tego tutaj wykresu, tylko tutaj zrobię Wam jeszcze to wyliczenie. Zobaczcie, to była strefa podaży. Widzicie? Tu była podaży strefa i tu była podaży, tak. No. No i do czego zmierzam? Chciałem Wam pokazać, że te dwie strefy podaży, które tutaj były, to ta pierwsza strefa podaży, zobaczcie, że tu ona respektowała tą korektę. I tu była dosyć długi trend boczny, potrzebował dużo siły, żeby się zebrać. I w chwili, kiedy się zebrało, to oni wybili bez żadnego problemu tą strefę, tą happy, tak? To była ta happy strefa, że Bitcoin po dwieście tysięcy. I to ją po prostu wybili, wyrzucili ją po prostu w górę. No i teraz mamy podobne dojście do wykresu do tego miejsca i co widzimy? Zobaczcie, widzimy, że tu jest olbrzymi, silny trend. Tutaj mamy wzrostowy, tak? On jest dosyć mocno silny trend wzrostowy. I, i też jest możliwość po prostu dalszego wzrostu. Dalszy wzrost może być kontynuowany albo już obecnie będzie mocno silne wybicie dalej, bo tu po prostu jest bardzo duża siła. Czyli tu jest tylko mały, mały oddech i dalszy wzrost. I ja prawdopodobnie może to być do tego poziomu wybicie, a następnie może być spadek do tej dziury tutaj. O, zobaczcie, tu jest taka dziura, y, która nam się utworzyła i ta dziura może kiedyś być y, wypełniona.
No więc, yy, szanowni Państwo, jak narysowaliśmy tutaj ten, ten wykres, to jest ta strukturka. O, to jest ta strukturka, zobaczcie Państwo, nawet nie zauważyłem, że tak może być. To zauważycie jedną rzecz, <laughs> że, że nawet narysowałem Państwu, gdzie ten poziom może spaść. I jak tu widzimy te poziomy spadku, no to widzimy, że one są gdzie? No właśnie w tych miejscach, nie? Gdzie jest po prostu wypełnienie tej, tej, tej przestrzeni luki pustej. Czy, czy, czy to stanie się już teraz? No, tego Państwu nie mogę powiedzieć, bo nie wiem, tak? Bo prawdopodobnie może być tak, że ten wykres nam <clears throat> od razu, od razu tutaj mówię, wybije nam, jak tylko jutro przyjdziemy rano, staniemy, to będzie wybicie i pójdzie ten wykres do te dziesięć procent może nam wywalić w górę. No i po, po wyjściu tego, tych, te, tych stu dwudziestu siedmiu, ten wykres może nam po prostu pójść z powrotem w dół. Tak samo tutaj się zdarzyło. E, Tutaj formację narysowałem. No troszeczkę tak trochę nieskładnie, nieładnie, ale to jest ta właśnie ta formacja. Dobra, muszę teraz wszystko poprawiać dla Państwa, żebyście po prostu mniej więcej wiedzieli, o co chodzi. O. No, o, to jest to. O. No to jest ten, ten układ. O. No i, i do czego tutaj zmierzam? Do tego właśnie, że mm, nastąpiło wybicie tutaj sto dwadzieścia siedem w tym miejscu i olbrzymi powrót z powrotem do miejsca poniżej tego, tej strefy podażowej, tutaj poniżej tej, tej. Mamy powtórkę teraz, to samo jest wybicie tutaj, tylko że tu nie ma akumulacji, tylko jest mocne wybicie, tu, tu będzie przystanek i prawdopodobnie będzie wybicie do sto dwadzieścia siedem, czyli do tego miejsca i może być dopiero powrót do, do, te, do o te siedemdziesiąt do sześćdziesięciu procent korekty w dół. Tak czy tak, mamy trendy już praktycznie już ala wzrostowe. Coś tu się fajnego nam się kroi. Czy, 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 czy to, żeby to się nie popsuło nam, ale na chwilę obecną jest no, dosyć, dosyć ciekawie, dosyć ciekawie. No i <laughs> patrząc na te wszystkie tutaj zamiary wykresowe, rysuję te wszystkie tutaj, nawet ten tutaj tunel wzrostowy, no to jest tutaj ciekawe to do rozegrania. O, no. No i te sto dwadzieścia siedem, uważam, FIBO jest tutaj realne. Te dziesięć procent jest realne do realizacji. I mówię dzięki temu panu na Discordzie, który tam jest, no dziękuję ślicznie. W poniedziałek sobie zakupię tam za, nie wiem, za sto stówkę sobie kupię.
Bo nie wiem, bo może to być jeszcze ten wykres, może tutaj nam zlecieć, no ile może zlecieć ten wykres od tego miejsca, jak jesteśmy w tym miejscu, tak, no, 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 no możemy, możemy się bujnąć te jedenaście procent w dół, tak, jest, jest taka szansa, że, że ten wykres jeszcze może w tym miejscu nam skorekcić, ale duża szansa jest ta, że wykres pójdzie nie tylko do tego miejsca, bo to jest takie, mówię, rozegranie, że nam wykres pójdzie w to miejsce, ale mamy też dość dużą szansę też zaliczyć nam poziom ten, tak? Czyli te dwadzieścia, dwadzieścia dwa procent może być. No i tu jakbyśmy spojrzeli na ten wykres, no to tu jest retest tych wszystkich tutaj poziomów. O, zobaczcie, o. Więc tutaj są, tutaj jest dołek, tu jest, to są szczyty, więc jakby patrząc na ten wykres, jesteśmy w dosyć ciekawym miejscu, więc nie jest tak źle. No i druga sprawa, jak już żeśmy to wszystko tutaj wyliczyli, więc widzimy, gdzie jesteśmy, no to, to możemy zrobić taki szerszy obraz tego rysunku. I spójrzmy, szerszy obraz rysunku, to jest od tego miejsca mamy zarys rysowania, czyli to jest to miejsce, patrzcie, to jest ten, nie ten szczyt, tylko jest ten szczyt, o, gdzie to jest ten szczyt, przerywany zrobimy, tak, a tu jest ten dołek taki, tak. No i jak od tego byśmy narysowali to samo, powtórzyli to samo, powtarzamy to samo i zobaczmy, gdzie mamy strefę podażową, nie? No więc tu mamy strefę podażową, tak, to jest strefa podażowa, no to jest podażowa, a tu jest tak, strefa happy, tak. No, że lecimy po, no, Bitcoin po dwadzieścia tysięcy dolarów, nie po dwieście tysięcy dolarów, no. To mamy te dwie strefy. No i teraz, jeżeli mamy tą strefę wybitą, zobaczcie, jesteśmy w tym miejscu, to jesteśmy naprawdę w trendzie na bardzo, bardzo silnym, więc, no więc czego tu mamy się obawiać? Nie, no niczego się mamy obawiać, tylko lecimy po swoje, tak więc no. Wykres doleciał do tego miejsca, następnie wykres spadł perfekcyjnie do tego miejsca, perfekcyjnie powinien dojść przynajmniej do tego miejsca, a jak dobrze się ulicą człowiek zabawi, to i poziom sto sześćdziesiąt jeden Fibo w przyszłości może być ogarnięty i prawdopodobnie będzie to ogarnięte. No i on, panie, pokazuje pięknie w tym miejscu, gdzie, gdzie jest retest tutaj tego szczytu. No, no i to jest wszystko już jest, no, no ku, ku wzrostowi, tu już według mnie, no i tu od tego miejsca, no, no, no więc, no więc co ja tu mogę z-, Państwu zaznaczyć? No. No i od tego miejsca będziemy się znów, jeżeli ten wykres dojdzie nam do tego miejsca, no to znów będziemy się bawić w, w kolejne, w kolejne zabawę w, w rysowania w stworka, no bo na tym to właśnie ten, ten interes nas polega. Zarysujemy stworka do, do, do tych, do tych możliwości.
Tak, znów spuścimy tego słonka dotąd i zrobimy dotąd. I znów zrobimy dotąd. Sama, sama przyjemność rysowania tych, tych rzeczy. I to jeszcze rysuję na cztery godziny, więc zobaczcie Państwo, jak teraz zrobimy na, na wykres na jednodniowym, no to wychodzi tak, więc, mm, więc no jest bardzo dobrze, no jest bardzo dobrze, no tu już, tu jesteśmy, no już jest, tu jest raz, dwa, trzy, cztery, no jesteśmy no wybicie, tu mamy już, mm, fajnie, fajnie, to jest dobre miejsce, tu nawet może się pokuszę na większe inwestycje, no bo tutaj jest, no, zarys byłby taki, a tu byłby taki, tak więc no i tu mamy takie tutaj możliwości. I jak dotąd by puścili się, to mamy no, czterdzieści procent na Polsacie, a tu mamy sześćdziesiąt trzy procent na Polsacie. Hmm? No tak, i teraz mówię, ja to sobie skasuję. Tak, i spojrzeć chciałem od strony głowy z ramionami. Zobaczymy, coś wymyślimy, popatrzymy, czy coś wychodzi, czy nie wychodzi, czy gówno wychodzi, czy nam tylko się coś smrodzi. Który niższy szczyt. Wszystko jedno. Mhm. Dobra, polecimy z kwadratem. <coughs> Więc wybicie kwadratu było w tym miejscu. No. Więc wykres tu powinien nam pójść minimum do tego miejsca. No więc to mamy taki, no od strony tego wykresu mamy takie, mm, takie rozegranie. Jaki jest najmniejsze tutaj wybicie. Czekajcie, bo to, bo to tak może spojrzymy. No je, to tam jeden ciul. Zobaczymy teraz ten kwadrat. Ten kwadrat wybicie to jest tutaj. Sprawdzimy jeszcze ten, ten kwadrat. No. No więc tak więc mamy, mamy ten już wzrostowy, mamy O R G L, głowę z ramionami, więc tu już jest, no, no już jest prawie, no już ku wzrostowy to się zachodzi. Więc no, no co, co, co tu mamy szukać jeszcze? No czego mamy? Już tutaj mamy wybicie tego, tej głowy z ramionami, wykres pójdzie, no, no, no. Teraz już nie wiem jak tam, jak tam rysowałem, ale mówię, to wykres, mówię, pójdzie tak, pójdzie tak, może znów tak, o.
Teraz już yy, macie Państwo wcześniejszy film, co, możecie sobie cofnąć ten film, znaczy miałem powiedzieć. No nic, to tyle, no bo no, narysowałem tutaj jeszcze to od strony technicznej głowy z ramionami. Wykresy macie porysowane i jak co wygląda z mojej strony, więc wszystko gra i, i, i buczy. Jeżeli ktoś z Państwa jeszcze nie subskrybował tego kanału, bardzo proszę subskrybujcie ten kanał, bardzo proszę też dawajcie kciuki, tak, no i piszcie te komentarze, polecajcie innym znajomym. No przecież no, sami chcecie się tylko uczyć, tak, i, i co, chcecie, snujecie jakieś swoje plany, no, na podstawie tych, tej wiedzy, żeby coś tworzyć swojego, no. No twórzmy po prostu ten interes wspólnie, biznes, no, mamy Discord, pomagajmy sobie, działajmy sobie, ktoś tam da cynk, ja zrobię jakiś film do tego, rzucę sobie i po prostu bądźmy i uczmy się wspólnie i będziemy z tego czerpać też fajne zyski. Nie bądźmy też zachłanni, bo jak będziemy się rzucać raz dużą kasą, bo chęci są rzucić się, ja też mam chęci by, by wydać więcej, tak? Nie sto, a może pięćset wydać, ale, no ale wiecie, no, kupuć, kupować lepiej co dziesięć procent, czyli pójdzie w dół czy w górę, niż po prostu jebnąć się raz za tysiąc złotych i później mieć plecy pięćset złotych, tak? Ja już to troszeczkę muszę stopować swoje, swoje zamiary, bo mimo że już jestem wiekowy, to też zachowuję się jak gówniarz i, i też nie wiem, <laughs> nie wiem po co. Druga sprawa, no pamiętajcie o wsparciu tego kanału, bo, bo to jest przecież ważne, bo widzę, że wiele osób to tylko tam wchodzi na supi i tylko liczy, czy ktoś wsparł, tak? No, no, czy, czy taka rola nasz, na, nasza jest Polaków, żeby sprawdzać, ile, ile masz, a, i, a ile miałeś, tak? No, jeżeli wchodzisz na supi, no to, no to wypadałoby coś tam od siebie też dać, a nie tylko skontrolować, czy ktoś dał, czy nie dał. No, no po co? No, mnie to nie jest potrzebne. Chociaż wiadomo, człowiek jest ciekawy, czy, czy, czy ktoś wspiera. No i jak zauważycie, no są ludzie, którzy dziękują za to, że, że ten kanał jest, dziękują za to, że jakieś filmy daje, więc myślę, że też kolej na, na, nadchodzi na ciebie teraz, tak, <laughs> żeby coś tam od siebie wesprzeć. Więc bardzo serdecznie zapraszam. Pamiętajcie o tym wsparciu, tam jest, jest, jest można, mówię, rzucić tego donata, jest Patronite z mojej strony, link jest pod filmem, Nie palę, bo inwestuję, więc jest taka możliwość. Ja nie wstydzę się tego, że się proszę, żeby ktoś mi tam parę złotych dał. Milionerem nie będę, milionerem nie będę, no, swoje życie tak przerobiłem, jak przerobiłem. No, zdrowy nie jestem, bo jestem cukrzykiem, więc no, są wydatki też duże, więc ja co mogę, to tam sobie oszczędzam, a co, co, co nie mogę, to nie mogę. Więc mówię, zawsze jest wsparcie z Państwa strony, to jest po prostu dla mnie no, no, miód na serce, więc no, tak to wygląda. Wszystkiego dobrego Wam życzę, da, dobrych inwestycji, żebyście dobrze się odnaleźli w tych, w tych moich wykresach, które tu rysuję, żebyście też na tym moim Discordzie, który już jest nasz Discord, żebyście tam zaczęli trochę też malować I, I serdecznie dziękuję tym, już tam chyba dwie czy trzy osoby, co dają cenki, że na przykład no, wykres dochodzi do tego miejsca, albo tu tak wygląda, że jest według taktyki Bogusia, tak, czyli chyba mnie, nie? Bo nie wiem, Bogusi, Bogusi może jest więcej, Bogusia, o, by się przydała Bogusia na forum. <laughs> Byśmy witali was, wita was Boguś i Bogusia, a tak to nie ma tego, no. Więc wszystkiego dobrego wam życzę jeszcze raz i udanego weekendu. I, no i to jest niedziela, ale ja pracuję, ale mówię, jakby co, to tam też coś tam popiszę, no. Pozdrawiam wszystkich inwestorów na Discordzie i wszystkich oglądających kanał YouTube. Nie palę, bo inwestuję. Wczoraj nie paliłem żadnej paczki. A, widzicie? Ha? Kto z was nie palił przez jeden dzień? Hehe. Pozdrawiam, cześć.